Pokażę wam prezent, jaki dostałem od Buddy. E, jesteś w stanie go, go tak pokazać? Tak?
We, wyeksponować.
Wyeksponować?
Na czwórkę daj, najlepiej.
Na czwórkę. Albo tak, o. Moi drodzy, dostałem od niego prezent.
No teraz za wysoko, czwórkę.
Trochę niżej, trochę niżej. O. Lecimy dur. Taki obraz. Mianowicie, e, no, wydaje mi się, że jest super, super ten, super prezencik. Co prawda nie miałem urodzin ani nic. To był prezent, który dał mi Kamil z okazji, bez okazji. Po prostu uznał, że e, no my mamy tak, taki kontakt cały czas dość mocno ze sobą działamy. Od, od początku też w sumie jakby jego, jego kanału. No i uznał, że jest mi w jakiś sposób tam też yy, wdzięczny za rozmowy, jakieś tam <laughs> doradzania, że możemy sobie pogadać zawsze o jakimś marketingu i tak dalej. No i dał mi taki obraz, tak więc dzięki Budda, doceniam. Bardzo fajne.
Oczywiście mowa tutaj o Budda Slim. <laughs>
Oczywiście Budda Slim, chodzi o Buddę Slim. Eee, no i to wam chciałem pokazać na samym początku jakby ten obrazek, a teraz możemy iść już do naszego streama.